Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj obejrzymy i pogadamy o Celticu Głogów, szkocki klub sportowy założony 6 listopada 1887 przez Irlandczyka. Ten klub zdobył 47 razy Mistrzostwo Szkocji, a jeden raz w zawodach kontynentalnych Szkocji zdobył mistrzostwo w innej kategorii. Barwy klubowe zielono-białe. Debiut w najwyższej lidze w 1890. Stadion Celtic Park. Trener Neil Lennon. A teraz powiem o zawodnikach. Zacznę od legend. Taką jedną najbardziej znaną twarzą w Celticu, jeżeli chodzi o legendy, to był nasz Polak Artur Boruc. A jeżeli chodzi o obecne gwiazdy, to nie byłbym człowiekiem, gdybym nie wymienił Patryk Klimala, którego pewnie znacie z Jagiellonii, który w poprzednim roku odszedł z Jagi przedwcześnie i zameldował się w Szkocji. No. A kolejny odcinek będzie o AS Romie.